Jesteśmy podczas zejścia z Małej Wysokiej. Ta fajna, prawda? Fajna nazwa, Mała i Wysoka. Powiedziałbym wam, że z takich trzech części się składa to wyjście. To jest trzecia część właśnie. Ostatnie wyjście na samą górę. Druga część to jest tu, gdzie my się teraz znajdujemy, czyli są takie przedmałe wierzchołki. Jesteśmy na grani. Tam znajduje się już przepaść. Ona schodzi aż do tego zmarzłego stawu i tych płatów śniegu, które widzieliśmy, gdy nasz szlak na Polski Grzebień szedł w prawo, a na Rohatkę szedł w lewo. I za chwilę będzie jeszcze trzecia część. To jest ta część trochę z łańcuchami. Taka ostra w dół, gdzie trzeba bardzo uważać przy zejściu, a gdzie jak wchodziłem, bardzo dużo ludzi schodziło, więc mam teraz nadzieję, że nie będzie tyle mijanek, bo tam jest po prostu mało miejsca na taką wymijankę, dlatego postarałem się zejść w momencie, kiedy schodzi mało osób, żeby też się nie robiły zatory. No. Kiki zgodnie ze swoją uwagą, wychodząc na górę, schowałem do plecaka, natomiast my już powoli schodzimy, ten metraż się zaczyna obniżać. Mała Wysoka, 2429 metrów nad poziomem morza, tam byliśmy, czwarty najwyższy szczyt w Tatrach, na który wiedzie szlak. Łomnicy nie można w tą klasyfikację brać, ponieważ na Łomnicę wjeżdża się kolejką. Na pierwszym miejscu są Rysy, potem jest Krywań, na trzecim miejscu jest Sławkowski. No i właśnie na tym znienawidzonym przez sportowców czwartym miejscu jest Mała Wysoka. A tam mamy właśnie Rysy. Już wam pokażę. O, tam są Rysy. Także, no i tutaj jest oczywiście król wszystkich Tatr, Gerlach. Tak jak widzicie tych ludzi tam na dole, koło tej skały, tam się będzie zaczynała właśnie ta trzecia część. Czyli to jest druga część, taka jako taka, jakieś mnie dziwne zwierzątka atakują. I tam będzie ta trzecia część najgorsza, a tam po prawej już macie schody, które widzieliście, jak wychodziliśmy, i Polski Grzebień, przełęcz, która ma 2200 metrów nad poziomem morza. Zrobię chyba jeszcze krótki filmik tam przy tej najgorszej części i widzimy się na Polskim Grzebieniu. No i obiecany przeze mnie fragment, ten najtrudniejszy, ten, który tutaj, jak widzicie, idzie ostro tutaj w dół, a potem tamtędy idzie już. Tam już jest normalnie. Na tym odcinku jest normalnie, a tu do nas jakby Jest taki odcinek dosyć mocny i trzeba się bardzo skoncentrować na schodzeniu. Ja mam teraz obie ręce, na najwyżej będę schodził tyłem. Jeżeli będzie cięższy moment. Wchodzą kolejni ludzie na Polski Grzebień. Pytanie, czy będą tu wchodzić. Jak tak, to będzie masakra. A za nami spora grupa osób, które schodzą, więc dobra, kończymy tą krótką relację z żółtego szlaku na Małą Wysoką i schodzimy na Polski Grzebień. No i może krótki widok na majestatyczny Gerlach.
Ta piosenka ten duet taki.
Jesteśmy ponownie na Polskim Grzebieniu i tam widać Gerlach Wielicki. Wilkowy. No i stąd zeszliśmy z Małej Wysokiej. No i teraz tu. Tu, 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 tu. Tak w skrócie oczywiście. No. Także schodzimy. Wyjście na Polski Grzebień 4,5 godziny. Zobaczymy, w jakim czasie, z przerwami oczywiście, zajmie mi zejście do Łysej Polany. Obstawiam tak około 3 godzin 45 minut moim tempem, znając siebie. Kijki wyciągam dokładnie tam na tym jeziorku, co jest zamarznięte. Tutaj widzicie, obrysowałem go wam palcem. Tam będzie właśnie ten. A to jest też najwyżej położona przełęcz, na której byłem. No dobra. Trzeba ruszać. Jesteśmy na rozdrożu pod Polskim Grzebieniem na wysokości 2089. Wcześniej nie robiłem wam materiału stąd. A teraz robię. Także tu już jesteśmy koło tego stawu. A tu jest wspomniana przeze mnie droga na Rohatkę. Przez ten płat śniegu. No. Na razie w porządku, bez bólu w nodze. I trzeba tak ruszać dalej do tego jeziora, a potem w dół, w dół, w dół.
Wróciliśmy Państwo pod Zmarzły Staw, to znaczy już jesteśmy za nim, bo on tam został za nami. To jest taki mniejszy zmarzły staw, więc albo mały Zmarzły Staw w takim układzie. No i jesteśmy przy masywie Wielickiego szczytu. Czas zejścia nie wiem jaki. Nie wiem, czemu ja mówię czas zejścia, jak nie popatrzę w zegarek. Ale to już może z przyzwyczajenia. Ale powiem wam, że idę na razie bardzo takim konkretnym krokiem i tempem. A może taka jeszcze mała uwaga, że pomiędzy Zmarzłym Stawem a rozdrożem pod Polskim Grzebieniem znajduje się chyba trzy łańcuchy, ale one są bardziej dla pomocy, bo po prostu jest płaska skała i ona niekiedy jest po prostu bardzo śliska, jakby tutaj iść na przykład po deszczu albo przy roztopieniach, ten łańcuch pomaga. Ja miałem taką dosyć nietypową sytuację, bo schodziłem i zamiast stanąć na jakąś pewną półkę skalną, to dosyć przypadkowo stanąłem na ten łańcuch. Że nic się nie stało, tylko tak zaczęło moją nogą bujać, a ja tutaj, wiecie, przypięty do skały. Także dosyć śmiesznie to było. Myślałem, że się tutaj zatrzymam, ale póki co nie bolą mnie nogi. Nie chcę ich prowokować ani motywować do zmiany stanu bólu i dlatego póki jest dobrze, póki nie odczuwam zmęczenia nóg, to na razie sobie daruję, postoję. Może zrobię dla Was jeszcze paręnaście zdjęć, żebyście mogli choć w pewnym stopniu przeżyć to, co ja przeżywam teraz. Przeżywam wielką, niepohamowaną euforię. Jestem mega zadowolony. Udało się jest! W końcu! Ale pełna euforia będzie, jak dojdę do samochodu na Łysej Polanie. Na razie tak, jakbym szedł pod górę. Skupienie i koncentracja. Nie ma tego, co było za mną, ponieważ jeszcze jest dużo przede mną. Także widzimy się na następnym metrażu. No, prawdopodobnie już poniżej 2000 metrów nad poziomem morza, bo teraz jeszcze jestem na 2000. Także widzimy się niżej.
Jest godzina 15:46. Rozpoczęliśmy zejście 14:13. Czyli można powiedzieć, że półtorej godziny trwa zejście. Jak widzicie Państwo, jesteśmy przy Litworowym Stawie na wysokości 1860 metrów nad poziomem morza. Także dobry czas zejścia. No i cóż mogę powiedzieć. No i z polskiego grzebienia, na którym zaczynaliśmy zejście, nie minęła jeszcze godzina. Nie minęła godzina, bośmy zaczęli zejście 55 po, jest 46, także jeszcze zostało 9 minut. Bardzo szybkie zejście, co nie zmienia faktu, że przy każdym kroku staram się być uważny. Dobra. Widzimy się nieco niżej. Pamiętasz, Norbert, to jezioro? I te góry? No, powinieneś pamiętać, prawda? Jesteśmy, proszę Państwa, już na wysokości około 1400 metrów nad poziomem morza. Jeżeli zapytacie, po czym to wnoszę, a po tym, że parę metrów temu po lewej stronie była taka drewniana wiata turystyczna. Na mapie sprawdziłem, że izolinia oznaczająca 1400 metrów nad poziomem morza przecina właśnie koło tej wiaty turystycznej. Także no jeszcze jakieś około 420-30 metrów zejścia. Z tym, że teraz to zejście będzie bardziej prowadzone na większej liczbie kilometrów, co oznacza najogólniej, że no będzie po prostu lżej się schodziło. To nie będą takie ostre, mocne zejścia, tylko to będą raczej właśnie zejścia leciutkie, trochę widoczne, ale jeżeli chodzi o odczuwalność tych zejść, to będzie ona mniejsza. Ponownie jesteśmy oczywiście w Dolinie Białej Wody, czy Belowskiego Potoku, jak to woli. A słońce, jak widzicie, schowane już za masywami gór. Oświetla je teraz od zachodniej strony.
Pachnie ściętymi drzewami. Jesteśmy na 1140 metrach nad poziomem morza. Szlakowskaz może tego nie pokazuje, ale mapa moja Tatry Wysokie pokazuje, że z polskiego grzebienia dojście tutaj właśnie na 1140 metrów nad poziomem morza trwa około 3,5 godziny. A więc, drodzy Państwo, mogę oficjalnie powiedzieć, że złamałem tą zasadę i nieoficjalnym nowym moim rekordem jest 2 godziny 51 minut. Rozpocząłem zejście z polskiego grzebienia 14:55, a docieram tutaj o 17:46. Także zobaczę, czy uda mi się zmieścić w 4 godzinach na całe zejście z polskiego grzebienia aż na Łysą Polanę. To byłoby dla mnie coś takiego dodatkowego, taki dodatkowy motywacyjny plusik, który pozwoliłby mi na kolejne trasy i na jakieś takie wyobrażenie sobie tego, w jakiej formie obecnie się znajduję po takim, co tu nie mówić dużo, mocnym wejściu. Tam idąc na polskim grzebieniu powiedziałem Państwu, że chciałem w 4 godziny się zmieścić zejściem i udało się. 3 godziny 59 minut na zejście z polskiego grzebienia na Łysą Polanę. Także taki dodatkowy smaczek również dzisiaj się udał. Jesteśmy już na Łysej Polanie. Około 28 km zrobione. Szczyt zdobyty. Nowy najwyższy szczyt i nowa najwyższa wysokość. Następne trasy już wkrótce. Z Łysej Polany. Żegnam Was. Podróżnik iti. Udało się.